A dzisiaj part jeden historyjki z wakacji. Kochani, czy by na pewno to będzie konieczne? Jeszcze zostały chyba, nie wiem ile miesięcy. Tak, konieczne, bo jeszcze nam się jutro urodzi. A, a nie wiemy, czy to czasami nie jest jakiś problem z brzuchem, a nie dziecko. No bo chyba. No w sumie, chodźmy. Oj, dziękuję, tak bardzo się martwiłam. Do widzenia. Dzień dobry, my chcemy sprawdzić, czy... Co? Czy mamy... No, czy mamy dziecko? No, to proszę, niech pan usiądzie tu. Tak, to jest... Tak, to jest dziewczynka. Jesteśmy tak dumni. Tylko potrzebujemy jakichś rzeczy, a to będzie ma majątek. Trudno. Dobrze, że chociaż mamy dziecko. Dzień później. Dzień dobry, wasze dziecko zaraz będzie przywiezione na tutaj, na salę. Oj, dziękuję za to wieść. Żonko, wstawaj. O, tak? Gdzie jest, gdzie jest moje dziecko? Już jedzie. Proszę, to wasza piękna i zdrowa córeczka. No, można sobie mleko i smaczek zabrać. Cześć! Ej, co ty? No dobra, ja idę się przebrać, to trzymaj mleko. Aha, ciuchy jeszcze. Dobra, tu nie jest mokro, tylko tu się przybiorę. Gotowe. Podwieszam z powrotem. To też i idziemy już do domu, żeby nasze dzieci mogły przywitać swoje dzieciaczki. I'm sorry za pomyłkę swoją siostrzyczkę.
Chodź, idziemy się bawić. Otworzę tylko swój telefon. Uuu. Haha, jest w domku. Ej, teraz twoja kolej. Haha.
Cześć. Hmm.
Co oni robią tam? O, mamo, tato, to wy.
Ale...
To jest moja siostrzyczka.
O ty...
Ale słodka. Daj mi to. Tata, daj to.
Ale ja dzisiaj wyjeżdżam.
Ale słodka.
Do domu.
No daj mi ją, tata. Oddawaj. O. Ale słodziutka. Gabryś. Już idę, jejku. Co to jest? Co to za mały gościu? Mogę mama wziąć? Tak, możesz. Ale słodka. Ale dobre.
Dobra.
To jest jej, to ty jej tak wypijesz.
Ale...
Tak, już tak ci.
Gdzie Alex? O, tu. To Alex.
No, zostaw go.
Przy, tylko przytuliłem.
Y, dobra.
Alex, cześć!
To ja idę z... Znaczy, Gabryś chyba idzie, bo ja nie. Znaczy, ja idę na górę. Tylko pójdę po swój telefon. Chyba naprawdę uwierzyli, że ja z siostrą, bo jestem młodszą o parę lat. Ale przecież ja u...
Babcia.
Co? No co to się stało? Przecież ja zaraz umrę z tą siostrą w tym domu. Robi się noc, znaczy już jest noc, zapalę swoją lampkę jakby. I pooglądam jeszcze jakieś TikToki. To... Aha, zaraz. Zaraz, zaraz. Ja muszę jeszcze piżamę ubrać. O.
Idealnie. A, a mi się ścina tylko mogę. Dobra. Nakarmimy tylko małą. Ona też już chce spać. Ale wal bubla. Oj, to jest młodego. <laughs> Okej. Okay. No może siadać. O. Top, top, top. Pospałabym sobie jeszcze chyba. Jest już ranek. Trzeba się przygotować. Czemu mam te wszystkie palety otwarte? Brat pewnie mi znowu szperał. Trzeba je wszystkie zamknąć. Jak mi się wykruszą, to ja chyba na zawał zejdę. Trzeba się przygotować. Dobra. Tylko się odświeżę. Dzisiaj niedziela, na wieczór trzeba sobie zrobić kąpiel. I jadę na dół.
Ty jesteś nuda. Nuda, nuda.
Nie chce mi się nic. Co zapomniałem mojej sulkatki.
Ty jesteś nuda.
O, idę spać. Mamo, tato, mama, tata. Jezu, co to się dzieje? Co, co ty wyprawiasz o tej godzinie? Jest dziesiąta.
No nareszcie ta winda już dawno powinna być zostać naprawiona. No mamo, no tato, jak mogliście przegapić to? Co niby, no śniadanie! O, nie wiem, nie wiem jak, ale jakoś. Jezu. Uuu. Idziemy na śniadanie. Poczekajcie na nas na dole, a my zaraz przyjdziemy. Weźcie dziecię, wsadźcie tam do fotelika. Okej. Jezu. Ja dzisiaj nie mogłem zasnąć, bo to dziecko tak krzyczało. Ja też, ja tak samo nie mogłem zasnąć, bo... Dobra, i weźmiemy sobie to mleko dla niej. <laughs> Dobra, idziemy na dół, bo zaraz nas zjedzą. Co wy nadal nie na dole? No nie, czekaliśmy. Aha. Idźcie pokazać waszej siostrze yy, tam podwórko. Okej. Oj. No co ryczysz? No to takie fajne. Uuu. Jezu, żeby tylko tam dziecka nie zabili, bo... Dobra, i usiądź sobie już, ja już tutaj będę szykowała. Właśnie będziemy robić psie kostki dzisiaj na kolacji. Coś będziemy robić jakieś... Ciekawe, jak się robi ciasto na gofry. Okej. To weźmiemy może sobie dzisiaj... O, to weźmiemy. I musimy coś zrobić. Zobaczę na... Musisz iść śniadanko. Dobre zrobię, bo się nie chce za bardzo, ale trzeba dzieciom. No to tak, zapytam się ich, co chcą. Dzieci, co chcecie na śniadanie? Mamo, ja bym zjadła jakiegoś szaszłyka. Ja bym zjadł kanapkę. Okej.
Idealnie. Zrobię z kurczaka, ciekawe.
Siadam.
Okej, to potrzebuję tego. Aha, bo to trzeba chleb pokroić.
Ty jesteś
Okej. Kurczaka też pokroję. Dodam do tego masło orzechowe. I pyszna kanapka i pyszna ma i pyszny szaszłyk. Gotowy. No i przyszła pora, żebyśmy też mogli sobie coś zrobić takiego dobrego.
Stało się.
Więc my sobie weźmiemy może coś na słodko. Nie, jednak chyba na słono byśmy sobie wzięli coś takie.
No dobra.
Kurde, ja chcę śniadanie, nie chcę obiad. Yy, weźmiemy sobie buraka i zobaczymy, co tu. O! Jest takie wykwintne żarcie. I my chyba bierzemy tę, tą jajeczniczkę. Weźmiemy sobie jajeczniczkę i potem sobie zrobimy coś pysznego z tego. Dobra, przygotuję to. Kochanie, podasz mi te kalaryby? Czy co to jest tam? Jasne, proszę. Kurde. Tego się nie da pokroić, czy co?
Babcia.
Jest okej.
Babcia.
I teraz ziemniaka kroimy.
No baby.
Pewnie?
Mhm. Co ty robisz?
Mogę coś pisać?
No nie no, co ty robisz?
Pychotka. Sama bym takie zjadła. Aha, dobra, to w sumie jest moja ekstra.
Stań, zdjęcie ci zrobię.
Dzieci, śniadanie!
No tak ładnie.
Już idziemy, już idziemy, chodź, Gabryś.
Weź tego balona, bo nie widać ci buzi.
Okej. To smacznego, dzieci. Co wy macie? Jajko? Ble. No chyba. Pycha, ale pyszne to było. Mama, skąd ty to wszystko robisz? <coughs> Nieważne, to moja taka mała tajemnica. Okej, dzieci, idźcie się bawić i ten. Koniec historyjki.
Później dopiero pójdziemy, Franiu.
Dzisiaj będzie jeszcze kolejna.